Witam Was serdecznie, MAX PAYNE kropka P L przedstawia MotoGP dwadzieścia jeden. W tym odcinku aktualizacja i coś sobie zrobimy z projektowania. Będzie mój taki odpoczynek od trybu karierowego, bo też tutaj są fajne funkcje w MotoGP, że naprawdę można tutaj spędzić niemalże naprawdę kilka dobrych, ładnych godzin, żeby coś sobie fajnego zaprojektować. I może zaczniemy od tej aktualizacji, bo ta aktualizacja, jak tutaj zauważyłem, nie tylko tutaj rzeczy jak owiewki, kombinezony, kaski, rękawice się zmieniły, ale także tutaj wreszcie jest sesja fotograficzna dla klasy Moto dwa i Moto trzy. No, jeszcze tutaj trzeba poczekać. Myślę, nie wiem, czy twórcy w ogóle będą brać pod uwagę jeszcze tą klasę, jaką jest Red Bull Rookie, bo tutaj sesji fotograficznej nie ma dla tej klasy Red Bull Rookie. I myślę, że klasa Moto E sądzę, że chyba też nie będzie tej sesji fotograficznej, ale kto wie, może tutaj jak napiszą do firmy gracze, może akurat zrobią jeszcze sesję fotograficzną dla tej najmniejszej klasy. I może sobie tutaj zaczniemy, tutaj wiadomo, bez zmian, jeżeli chodzi o klasę królewską. Jak tutaj tak sobie przekładam, no nie zauważam tutaj żadnych zmian. Może e, zmiany są jakieś, jakbym tak przyuważył po tej aktualizacji, na przykład jak rękawice, czy kask, czy cokolwiek innego. E, na pewno tutaj jest. Dobra, no to może od klasy Moto dwa tutaj sobie zaczniemy. E, Marco Bezzecchi. No są wyraźniejsze te zdjęcia, jak widzę. Te, które ja sobie wgrywałem, no to były jednak takie troszkę niewyraźne, a tutaj są takie żywe. Naprawdę dobrze to wygląda. Teraz wreszcie już taka profesjonalna, można powiedzieć, sesja zdjęciowa klasy Moto dwa. Wygląda to naprawdę dobrze. I tutaj no szkoda, że do tego teamu tutaj chciałem na początku w tym teamie być właśnie Italian Racing Team. I tak właśnie sobie cały czas myślałem, z kim ja bym to jeździł, a tutaj z Della Portą i Joe Robertsem bym tutaj jeździł. Hector Garzo, no, Manzi, Ramirez, Cameron, Navarro, Artigas, Canet, Dixon, Syahrin. Jeszcze go pamiętam z klasy MotoGP. Chantra, Ogura. No, Piotrek Biesiekirski też będzie e, miał swoją szansę z dziką kartą jechania w Moto dwa klasie. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Teraz sesja fotograficzna dla klasy Moto trzy, tej mniejszej.
Masia, Acosta, Salacz, Adrian Fernandez. Ale mogę powiedzieć, jednak jeszcze coś tutaj zauważyłem. Ta aktualizacja teraz wyszła no w maju, w połowie maja. No to już były, mogę powiedzieć, trzy. Dwa razy było Katar, Portimao, Le Mans, te trasy, no to naprawdę, no i Grand Prix tego, e, Jerez. Jak tutaj widać e, z Acostą, ile on ma wyścigów? Nie pisze. On nie ma napisane ile, a tutaj akurat pisze. Co do Acosty nie ma wyścigów i co do Adriana Fernandeza pisze jeden, a powinno być już co najmniej trzy albo cztery tutaj napisane. Zauważyłem to, że jeszcze tutaj w sprawie tej aktualizacji jeszcze nie jest do końca to zrobione w sprawie tutaj, jeżeli chodzi o te wyścigi. Więc jeszcze nie do końca, mogę powiedzieć, jeszcze tutaj nie do końca, bo tutaj zauważyłem a propos tych wyścigów, które tutaj są robione. No to dobra, no to sobie teraz przejdziemy do projektowania. Ale w projektowaniu mogę też powiedzieć, że chyba coś tutaj się też zmieniło w sprawie tych teamów. Jak tutaj sobie wybierzemy, obojętnie jaki team z jakiej tam firmy, na przykład dajmy, że to jest Ducati, firma GoPro i tutaj fajnie tutaj jest owiewka, tak dalej. Mamy tutaj sponsorów, czyli możemy tutaj Lenovo sobie na, na przykładzie dać. Ja sobie dam na przykład Lenovo. Tutaj mamy różną taką kolorystykę tej owiewki, ale zauważyłem co do stroju. W stroju się duże zmiany zrobiły, bo tego chyba nie było, jak tak sobie popatrzę. Jest sześć tutaj różnych rodzajów tego kolorystyki. Mamy tutaj pierwszą, jeżeli chodzi o strój. Mamy tutaj drugą i mieliśmy tylko trzy. Tutaj były tylko te trzy do wyboru. Jak ja jeszcze jeździłem w klasie Moto trzy, to miałem tylko trzy do wyboru, jeżeli chodzi o y, tą kolorystykę. Y, teraz jest już czwarta, piąta i szósta. Więc można sobie naprawdę tutaj inaczej jeszcze tutaj porobić. To jest fajnie zrobili, ale jeżeli chodzi o sponsorów, Trochę mało, jak na trzy. Ja bym co najmniej chciał tutaj dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tych sponsorów, którzy, które są właśnie w tej opcji, jak jest tworzenie zespołowe. Bo tutaj sobie zaprojektujemy w tym odcinku, oprócz tego, oprócz tej aktualizacji, myślę, że kask. I miałem tutaj problem z firmą Arai. Teraz właśnie, o, logo. Tego loga w ogóle nie było widać. Teraz widać, jest tutaj te logo, jest to poprawione. Jednak tutaj dobrze jest napisać do firmy, że jednak mam tutaj z tym problem, czy moglibyście to po prostu naprawić. I twórcy to robią. Myślę, że sobie zrobimy taki kask. Um, Szarka bardzo lubię projektować, ale żeby nie było tak samo, może wezmę tą firmę z... Tak, tutaj też jest, tutaj też będzie ciekawie projektować. To nie wiem, czy ten by był lepszy. Chyba tak. Tak, weźmiemy sobie tego e, projekt z tej firmy. Dobra. No to może na sam początek sobie zrobimy coś takiego. Jeszcze pokażę jedną sprawę odnoszącą się do emotek. Ja emotki całkowicie wywalam, bo to jest bezsensowna opcja, tego w ogóle nie daję. Wolę sobie zamienić, o proszę bardzo, tutaj tą firmami, czyli Honda, Yamaha, Ducati, K T M, Suzuki, Red Bull. Mamy tutaj loga oryginalnych firm. Tak jak to powinno po prostu być w grze, bo to jest jednak takie urozmaicenie. Jak takie coś widzi gracz, no wręcz po prostu wchodzi w taką opcję i będzie chciał sobie na przykład przy numerze startowym coś takiego zrobić z tyłu, na plecach też Monstera można przecież zrobić, Red Bulla, co tam będzie się chciało. I flagi państwowe też tutaj wywaliłem po prostu. Flagi państwowe się bardzo łatwo robi, więc tutaj wolałem sobie też zastąpić takimi firmami, jak tutaj to widać. Michelin, Coca-Cola, Pepsi i po prostu te firmy, które po prostu są na tych tutaj owiewkach. No tutaj tak Vegetę tutaj też tak dałem sobie. Tutaj propos tych log, jeżeli chodzi o tych zawodników, którzy też, też nagrywają klasę MotoGP, też twórcy zrobili dla nich taką przysługę i po prostu też ich tutaj loga dali. A tutaj są moje numery startowe, które sobie tutaj zaprojektowałem. Dobra, no to może zaczniemy od podstawy, czyli kolorystyki mojego kasku. Myślę, żeby zrobić takiego bardziej takiego może w Red Bullowego, tak. Tutaj Red Bullowego zrobimy. To będzie tak, tutaj Zrobimy kolor taki jak tutaj mam ten kombinezon, bardzo taki ciemny i to będzie taki kolorek tutaj. Dokładnie tutaj sobie zwiększymy. Taka połówka będzie. Taki typowo Red Bullowy robię kask. Tutaj też taki bordowy, można powiedzieć, taki bardzo niebieski kolor. Ok. Już mamy tutaj podstawkę. Teraz yy, z tej strony. Właśnie tutaj jest taki problem, że trzeba trafić na to. O, teraz jest idealnie. Dobra. Kolejne, bok. Już mamy po prostu fajnie bok zrobiony. Za chwilę będą te loga Red Bullowe. Jeszcze sobie zwiększymy. Jest dobrze. Teraz pora. Tak jest tutaj kolorystyka naszego kasku. Oj, tutaj nie. Tutaj akurat nie. To będzie biały kolor. Jak to się teraz to robiło? Aha, to było dobrze. To jest ok. Już wiem, co to było. To było to. Tutaj teraz. Dokładnie, teraz będzie srebro. Tutaj robimy srebro, ale tutaj... O, zrobimy taki... Coś takiego. Teraz będzie dobra, będzie taki srebrno. I tutaj teraz loga tego Red Bulla dodam i będzie dobrze. Pomarańczowy bardziej. Tak, tak, tak. Zrobimy coś takiego. Może nawet większy. Ok. Teraz stawiamy te byki. Tylko że te byki będę musiał troszkę tutaj skręcić go w tym kierunku. O, w tym kierunku, żeby mi to pasowało tutaj z tymi bykami. Coś takiego. Kręcić tego byka tutaj.
No i go mamy. Tutaj trzeba go tak zaakceptować, ale odwrócić. Właśnie trzeba go troszkę odwrócić i możemy go troszkę powiększyć. Teraz muszę tak go dobrze wręcz ustawić. Coś takiego. Jeszcze muszę tutaj go dopracować. Zobaczymy teraz. Ale będę musiał zobaczyć lustrzane odbicie. O, dokładnie. I teraz, żeby to sprawdzić, żeby one były bardziej bliżej siebie, tą kropkę myślę, żeby sobie troszkę zmniejszyć. Tu sobie tą kropkę zmniejszę, tutaj sobie może zmniejszę wielkość tego byka, albo nawet skrzywię go troszkę. Myślę, że nie jest aż tak idealnie, ale trzeba tutaj popracować jeszcze nad tym, żeby wręcz było idealnie. Trochę go tak, no, bardzo blisko, bardzo blisko, ale chyba będzie dobrze. Tutaj spację damy, tutaj wywalimy to, a tu robimy lustrzane odbicie. Muszę zobaczyć, jak teraz to wygląda. Nie, nie, tutaj zdecydowanie nie pasuje. Lustrzane odbicie dziwnie tutaj, tak, tutaj wychodzi poza nawet mogę powiedzieć. Trzeba jednak jeszcze taką korektę zrobić do tego byka. Może troszkę go odsunę, go powiększę. O, może tak zróbmy. W sprawie tutaj trzeba się troszkę pobawić, żeby to pasowało. Coś takiego zrobię mniejszego. Prawie, prawie, prawie jest dobrze. Chyba że tak troszkę go obniżę. Dobra, niech będzie. Już się z tym nie będę bawił, bo naprawdę to są takie detale, że można wręcz naprawdę godzinami spędzić, żeby to w ogóle pasowało. Myślę, że tutaj tylko te oczko zrobię w inny sposób.
Tak, takie większe trochę zrobię i będzie ok. Będzie pasowało. Tak jest, będzie tutaj pasowało. Wiem, że troszkę trzeba się pobawić z tymi bykami, tak jak tutaj one są y, umiejscowione. To tak samo jest tutaj y, na dole, czyli tutaj jak musiałbym troszkę się z tym pobawić naprawdę, bo widać te kopyta, jakie on ma tutaj, a jakie ma tu. Bo tutaj całkowicie pojechałem po linii. Muszę zobaczyć, jak te jajko idzie, czy ono jest proste. Myślę, żeby tutaj jeszcze taką korygację zrobić. Jest mniejsze, tu jest większe. Tutaj może... O. Dobra, nie będę już się z tym bawił, bo naprawdę czasu mi tutaj pójdzie na samą, na same tutaj przestawienie tego wszystkiego. Więc tutaj od razu zabieram się za kolejną rzecz, bo ta funkcja jest naprawdę czasochłonna. Niech będzie lustrzane odbicie. OK. Kolejna funkcja. Może mój numer startowy teraz. Pojedziemy z moim numerem startowym. O, i jest ładnie. Moje numer trzy. Troszkę, troszkę tak. O, i już mamy. A może nawet tutaj być taki o duży, spory. Przecinający się wręcz. No, coś takiego, dobra. Jeszcze troszkę go tutaj tak skręcę. Tak jest, może być. I teraz e, znaki z K T M-a. Tak, tutaj sobie zrobimy takiego K T M-a. Może na takim czarnym tle. Tutaj troszkę wyszło. O, tak, dokładnie.
Coś takiego sobie zrobimy. Trochę skrzywię to. O, coś takiego. Bardzo ładnie. Zmniejszę. Zrobię taki pasek. Kolor biały. Tak jest. Taki pasek. Tu jest biały. A tutaj zrobię sobie kolor czerwony. Jest. Czerwony kolor. Enter. Robimy coś teraz takiego. Lustrzane odbicie. Mirror. Kolejne. I tutaj to samo. Następnie jedziemy tutaj z napisem K T M. A tutaj właśnie to jest taka korekta, że ona tutaj, o, coś takiego. Delikatnie jeszcze tutaj przesunę i będzie dobrze. Ładnie. Mirror. Jest ok. Co jeszcze można tutaj dać? Akrapowicza jeszcze mogę tutaj wstawić. Taką firmę, która też tutaj jest. Myślę, że tutaj sobie zrobimy. Tak, niech będzie tutaj w tym miejscu. No i jest kask gotowy po prostu. Red Bull K T M Akrapowicz, mój numer trzy startowy. Jeszcze bym mógł tutaj takie paski zrobić, albo tutaj takiego Red Bulla jeszcze umiejscowić u góry. Mogłoby też to ciekawie wyglądać. Ale myślę, że taki kask tutaj z K T M-a jak najbardziej może być. A tutaj jeszcze coś tutaj zrobić u góry. Nie byłoby problemu. Musiałbym tylko zobaczyć, co tutaj najbardziej będzie pasowało.
A tutaj są takie ciekawe modele. Ja już, ja z tego w ogóle już zapomniałem korzystać wręcz. Jakiegoś byka czy coś tam tutaj jeszcze można zrobić. Albo smok. Zobaczymy, jak ta ręka będzie wyglądała. Taka czerwona albo żółta. O, żółty kolor całkiem, całkiem by tutaj się wręcz fajnie prezentował. Coś takiego, takie wielkie. No i wystarczy. No, z takimi pazurami. No i można sobie tutaj nazwę zadać Red Bull. Bo Red. O, coś takiego. Już jest zapisany projekt. Można go sobie tutaj podglądnąć, jeżeli chodzi o mój kask. Jak będzie tutaj to wyglądało. To jest ten projekt. I wygląda całkiem tak. Taki srebrno. Można taki, tak jak niektórzy zawodnicy w klasie Moto G, Moto dwa albo najmniejszej klasy, można idealnie też zrobić fajny projekt kasku. Tak jak mówię, jest to takie, jak ktoś oczywiście lubi projektować, to w każdej chwili może po prostu tutaj troszkę spędzić czasu nad tym wszystkim i coś sobie fajnego tutaj jeszcze zrobić. Bo mógłbym inny zupełnie motyw tutaj zrobić u góry, ale myślę, że jak się podobał Wam ten odcinek z aktualizacji, z tego projektowania, łapkujcie, udzielajcie komentarzu. Także do zobaczenia już w następnym odcinku będzie Grand Prix Kataru i mogę powiedzieć, że będzie to bardzo fajne takie porównanie między wersją przed aktualizacji i po aktualizacji. Sam jestem ciekaw, jak będzie mi się jeździło po aktualizacji w trybie karierowym. Także za ten odcinek dziękuję. Do widzenia, to znaczy do zobaczenia. Do następnego odcinka.